Serdecznie witamy w naszym studio Prawy T V panią Marię Łopuszańską-Piasecką, panią prezes organizacji Kobiety dla Narodu.
Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie. Pani prezes, dziesiątego marca feministki zorganizowały manifestację, którą media nazwały Manifę, i pani stowarzyszenie zorganizowało kontrmanifestację. Dlaczego? Kontrmanifestacja? Czy pani jako kobiecie bliskie są hasła feministek?
Znaczy powiem tak, naszym założeniem właśnie było to, żeby to nie była kontrmanifestacja, tylko żeby jakoś spróbować wejść w, w manifę z hasłami, które są nam bliskie. My byłyśmy z transparentami dość przemocy wobec kobiet, stop dyskryminacji patriotek i homokracja równa się manipulacja, myśl samodzielnie.
I proszę to przybliżyć, prze, prze, przełożyć na język polski.
Już, już tłumaczę. Na transparencie o patriotkach była Inka, której pomnik sprofanowano całkiem niedawno w ramach takiej nagonki na, na narodowców powszechnie zwanych faszystami. I nasz sprzeciw nie jest sprzeciwem tylko kobiet, tylko jest wyrażeniem ogólnie sprzeciwu całego środowiska na ten, na ten, na takie nazywanie patriotów. I w tym i nas. Później było właśnie transparent o homokracja równa się manipulacja, myśl samodzielnie. To jest taki, no myślałam, że akurat nawoływanie do samodzielnego myślenia nie będzie żadnym kontrowersyjnym hasłem, no ale tam się wydarzyły sceny dantejskie pod tym transparentem.
Jasne.
No i był transparent dość przemocy wobec kobiet. Największy transparent na całej manifie był nasz. Pod spodem było zdjęcie zmarłej osiemnastolatki, zmarłej w wyniku aborcji, legalnej aborcji i zdjęcie Wandy Nowickiej, która aborcję propaguje w Polsce. My żeśmy doszły do wniosku, że to jest oczywiste, że aborcja jest przemocą wobec dzieci, ale chyba nie wszyscy wiedzą, że jest przemocą wobec kobiet.
Jasne.
Są kobiety, które umierają po, w wyniku aborcji, są kobiety, które w wyniku syndromu P A S odbierają sobie życie.
Czyli trzeba powiedzieć ludziom, że są leczone i, i, i ten syndrom jest to wielkim problemem. Bardzo trudno jest się z tego wyleczyć.
No, no, no dokładnie, to jest...
To jest taka skaza na całe życie. Nie wiem.
Feministki mówią, że nie ma tego syndromu, w związku z powyższym zostawiają te e, ofiary tej swojej własnej propagandy, czyli matki, matki, które e, usunęły ciążę, zupełnie bez, bez pomocy, bez niczego, na takiej zasadzie twój problem nie istnieje. Da, dałaś sobie wmówić. Otóż nie, otóż istnieje. Otóż to też jest psychika, gwałt na psychice kobiecej.
I to żeśmy chciały wyrazić.
No właśnie, i tam były gesty przemocy ze strony y, tych feministek. Y, mężczyzn, no właśnie, jak, jak to wyglądało, bo ktoś został skopany?
Feministek nie, mężczyzn, którzy brali udział. Yy, tak, tam no generalnie mówię, pod każdym banerem sytuacja wyglądała inaczej.
Proszę powiedzieć.
Pod tym, pod którym ja byłam, nie było, nie było w zasadzie jakiejś strasznej przemocy. Ja owszem, wróciłam, miałam pokopane nogi, ale to było w, w trakcie przepychanki. Yy, nie, że ktoś przyszedł, mnie kopał. Yy, udało nam się wyciągnąć ten transparent, nie było to łatwe. Podeszła do nas organizatorka, powiedziała, żebyśmy opuściły manifestację. Ja sprawdziłam tylko, czy ma faktycznie plakietkę z organizatorką. Powiedziałam, oczywiście, żadnych scen tam nie chciałyśmy, bo to już tam mężczyźni do nas wyskoczyli, jak to się mówi powszechnie, z łapami. I chciałyśmy się wycofać, ale było nam to bardzo uniemożliwione.
O.
Właśnie przez jakieś szarpaniny, wyrywanie baneru, ale de facto poza kilkoma siniakami na nogach nikomu się nic nie stało. Natomiast pod tym banerem o samodzielnym myśleniu, który był, jak się okazało, no niesamowicie kontrowersyjny, tam podeszło, nie wiem, chyba trzech czy czterech mężczyzn, którzy byli tacy bardzo bitni w stosunku do koleżanek.
Osiłki.
Chyba nie, nawet, nawet nie, po prostu byli agresywni.
Tak, tak.
Jeden kopał, drugi szarpał. Co ci...
I kogo to kobiety?
Tak, tak, tak. Dziewczynę, która pracuje w hospicjum, matkę, matkę dziecka, taką, taką naprawdę do rany przyłóż osobę. I to było dla nas tym bardziej takim szokiem, prawda, że tak, tak się można zachować. I, i organizatorka podeszła do tego baneru stosunkowo późno, już po całym zajściu. Kobiety nie brały w tym udziału, ale patrzyły, jak to się dzieje i apelowały do mediów, żeby nie, nie nagrywały tego, co się dzieje pod banerami. W zasadzie, w zasadzie tak to wyglądało. Później jest...
Ale media były, tak? Telewizja?
Tak, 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 tak.
Czyli to nie pokazali, gdzie była przemoc ze strony feministek.
Yy, nawet, nawet nie feministek, tylko tych mężczyzn, feministów, tak.
No, me, no ale to przecież y, z inspiracji feministek, no przepraszam bardzo, z inspiracji organizatorów, to trzeba jasno powiedzieć.
Ich, no tak, tak, tak. To tak to wygląda. Pod banerem, bo inaczej, pod największym banerem wydawało się, że jest największy kocioł z tym przepychaniem yy, i tam wszyscy myśleli, że do czegoś dojdzie, do niczego nie doszło. Natomiast tam to był dużo mniejszy i tak jakby kiedy wszyscy fotoreporterzy polecieli tam, to pod tym banerem zostały jeden, dwa aparaty, więc był spory problem ze znalezieniem e, zdjęć. No, zdjęcia się znalazły, są świadkowie tego zajścia. E, no, niesamowitą jest re- reakcja później e, środowisk lewicowych, które wręcz negują. Negują to, że ktoś tam został uderzony.
Pobity.
Tak, chociaż na zdjęciach widać, że jest wyprowadzony kopniak, że tam jest zdjęcie, kiedy dziewczyna odwraca twarz, a mężczyzna podnosi rękę. To wszystko nie są wystarczające dowody na przemoc.
Jest to żenujące. No wracamy do, do, do czasów systemu totalitarnego. Przez tych, którzy yy, Nazywają się wyzwolicielami kobiet, narodu, tak?
No i jeszcze mówią o sobie, że są otwarci, tolerancyjni, to też należy dodać.
Tak, to jest tolerancja w jedną stronę.
Tak, mówię, to pod tym banerem o, o homokracji wydarzyły się sceny nieziemskie po prostu. No ale żeśmy wyszły, de facto poza, poza Kasią to nikomu się nic nie stało, ale długo byłyśmy takie zszokowane i zniesmaczone, że w zasadzie nikt nam nie pomógł. W sensie z tych kobiet.
Nikt nie pomógł. No to można to porównać do tego, co pod krzyżem się działo. Też byli funkcjonariusze, jak ktoś był kopany, bity, to nie zwracali uwagi.
Tak, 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 tak. Niestety to tak wyglądało, że... No tak to wyglądało, że, że
Czy panie z, z waszej organizacji zgłosiły się do, do prokuratury?
jesteśmy w trakcie. Jesteśmy w trakcie zbierania materiałów i no wiadomo, sprawa skończy się w sądzie, bo to tak nie, nie będzie zostawione.
Eee, czy pani nie uważa, że środowisko feministek zamiast walczyć o prawa do kobiet, to jest mocno zideologizowane? Na przykład twierdzą e, mniej żeru dla kleru. Co to ma wspólnego z prawem kobiet?
Otóż właśnie chodzi o to, ja odnoszę takie wrażenie, że e, chociaż fem, środowiska feministyczne deklarują się jako mm, środowiska polityczne, to tak naprawdę działają w interesie jakiejś tam, nie wiem, jednego procent, procenta skrajnej lewicy. To wystarczy popatrzeć na to, co się, jak, jak wyglądają manifestacje feministek. Ile tam było? pięćset osób? trzysta? A i jaka to jest reprezentacja czego? Na przykład na Marsz Niepodległości sto tysięcy osób?
Ti- tak.
To jest jakby duży dysonans. I jakby to nas się spycha do marginesu i do jakichś skrajnych postulatów. Ja za skrajne uważam postulaty feministek. A co do, co do pytania, to powiem w ten sposób. Jak dla mnie to one realizują zamówienia y, polityków oraz koncernów farmaceutycznych.
Polityków?
Ja byłam świadkiem takiej niesmacznej sytuacji w dniu czternastego lutego, kiedy one tam odstawiały ten swój taniec One Million Rising w centrum. A drugą, i to był dzień przeciwko gwałtom, a drugą ręką rozdawały prezerwatywy. Po prostu była kpina i okrucieństwo wobec, wobec ofiar tego typu przemocy. I one nie podnoszą w zasadzie poli- problemu polityki prorodzinnej, dyskryminują więc wręcz takie kobiety, które decydują się na zostanie tak, na tak zwane siedzenie w domu, na, zosta- na zostanie mamą, na zostanie tak zwaną kurą domową. I taka kobieta jest, taka kobieta jest dyskryminowana w Polsce, a nie kobieta, która, nie wiem, wybiera drogę korporacyjną albo korporacyjnej mamy i wychowuje dziecko między osiemnastą a dwudziestą w samochodzie, bo tak to wygląda. Taka nie, natomiast taka, która, y, która postanawia poświęcić swój czas dzieciom, w żaden sposób nie jest zabezpieczona ani przez państwo, y, ani przez feministki.
Czyli działają przeciwko kobiecie, E, I w zasadzie, e, bo chyba też są przeciwko mm, rozwoju demograficznego Polski, tak?
No one są...
No nie, no jeżeli są, jeżeli są za antykoncepcją, jeżeli są za aborcją, no to chyba siłą rzeczy ogranicza się populację.
Mi się wydaje, że jakby ich deklaratywnie zapytać, czy są za, to powiedziałyby, że za. To jak ksiądz zauważył, oczywiście jest to zupełnie inne, inna, jest ich faktyczne postulaty od tego, co by tam mówiły, faktyczne działania podejmowane na rzecz. Mówię, one podejmują działania na rzecz parytety. Ciężko nie odnieść wrażenia, że to jest w interesie kobiet polityków, tak?
A no właśnie, a no właśnie.
Na przykład właśnie aborcja. Teraz dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt procent aborcji to są farmakologiczne aborcje. No również nie można odnieść innego wrażenia, że to jest kwestia dotyczy interesów konkretnych koncernów.
No szkoda.
Mówię, tam trzynastego lutego to było tak bardzo widoczne. I a propos właśnie tej ideologii yy, środowiska yy, rzekomych interesów kobiet, to ona została zdyskredytowana dziesiątego marca.
E, uważa pani, że one są finansowane przez koncerny te farmaceutyczne i przez polityków?
Ja powiem tak, ja takich danych y, nie mam, więc nie mogę powiedzieć y, jednoznacznie.
Nie ma pani.
Tak mi się wydaje, że tak to się odbywa. No.
Można się tego spodziewać.
No tak, to znaczy nie zdziwiłabym się, gdyby tak było, a w każdym razie jeśli nie, to dokładnie takie y, wrażenie stwarzają i z całą pewnością działają na ich korzyść.
Tak.
Pytanie tylko, czy faktycznie dostają za to pieniądze, czy robią to za darmo.
No nie sądzę, żeby za darmo charytatywnie robiły tak.
No właśnie, no właśnie, no.
E, chciałem zapytać panią o problemy współczesnej kobiety.
W Polsce, tak jak powiedziałam, głównie to są problemy, ja przynajmniej tak to widzę, problemy matek, które ze strony państwa nie mają żadnego, żadnego wsparcia, kompletnie żadnego wsparcia.
Wsparcia.
Są to problemy na przykład z dostępnością rehabilitacji poporodowej, są to problemy z dostępnością żłobków, przedszkoli, z urlopami macierzyńskimi, z tym, że tak naprawdę kobiety pracujące w Polsce, jeżeli mają kredyt, to są zmuszone wrócić do pracy, prawda, serce krwawi, nie krwawi, prawda, po urodzeniu dziecka trzeba zostawić je w żłobku, iść do pracy, bo trzeba zarobić na ten kredyt. I to są rzeczy, o których się nie mówi. Na przykład Estonia przyjęła coś takiego jak urlopy rodzinne, prawda? W Polsce takich rozwiązań brak. No, polska polityka prorodzinna nie spełnia takich trzech podstawowych kryteriów, które powinna mieć, prawda? Dostępności, progresywności i neutralności. I ta polityka prorodzinna nasza niestety tego nie spełnia.
Czyli można powiedzieć, że jest prowadzona antynatalistyczna polityka.
No zdecydowanie, no to widać, no po prostu właśnie po, po, po efektach. I myślę, że walka o y, po, politykę prorodzinną, y, właściwie rozumianą, taką neutralną politykę prorodzinną, jest y, walką w interesie kobiet i nie rozumiem, jak można tego nie widzieć.
Poza tym wiemy, że, że sytuacja demograficzna Polski jest beznadziejna.
No tak, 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 tak.
Beznadziejna. To tym bardziej to można powiedzieć, wyciągnąć chyba taki wniosek, nie wiem, czy pani się ze mną zgodzi, że działają na szkodę państwa polskiego, narodu.
Ale rzeczywiście, oczywiście. To zdecydowanie, jednoznacznie.
Proszę powiedzieć, pani prezes, skąd pomysł na, na, na założenie stowarzyszenia Kobiety dla Narodu?
To była taka oddolna inicjatywa e, dziewczyn, kobiet zebranych właśnie wokół środowiska narodowego, ale formuła jest otwarta. Właśnie teraz nawiązujemy współpracę międzyśrodowiskowe, e, którym przyświetlała, przyświecała jakaś jedna idea właśnie stworzenia takiego mm, troszeczkę... E, nowy feminizm to nie zabrzmi dobrze, bo to też nie o to nam chodziło de facto, mm, ale o jakieś takie przełamanie monogłosu feministek w sprawach kobiecych, gdzie naprawdę przyjrzawszy się ich polityce prowadzonej, e, można właśnie dojść do wniosku, że no szkoda, więc jakby ktoś powinien zacząć podnosić y, tematy na rzecz kobiet, faktycznie na rzecz, w imieniu kobiet.
Że działają na szkodę kobiet.
I, i właśnie y, chociaż nie wychodziłyśmy z taką agresywną kontrą, przynajmniej nie taki był nasz plan y, wobec feministek, wręcz przeciwnie, chciałyśmy właśnie się zgodzić z niektórymi y, hasłami, no ale jak widać się nie dało.
Mam pytanie, czy yy, panie ze, z tego waszego środowiska, ze stowarzyszenia wybieracie się do polityki, czy w przyszłości zamierzacie? Hmm.
Ja powiem tak, generalnie, żeby faktycznie kształtować politykę, to trzeba w niej brać czynny udział, ale w tej chwili absolutnie nie jesteśmy na etapie rozmów o polityce, raczej na takim oddolnym tworzeniu się śród...
Czyli nie, ale nie wykluczacie przyszłości?
Nie, nie wykluczamy.
Bardzo dobrze, bo yy, no, chcąc się rozwijać, to trzeba być wszędzie, nie tylko yy, na kontrmanifestacji, żeby zdyskredytować yy, te środowiska, które czynią zło dla kobiety, dla narodu, yy, żeby wykazać, że reprezentują jakieś koncerny, które niszczą płodność, niszczą politykę pronatalistyczną, ale równocześnie, żeby być w Sejmie, w Sejmie, w Senacie, w samorządach.
No właśnie. No to jakby to są, to są nasze plany, powiedzmy, znaczy na razie o tym nie wykluczamy tego, ale nie rozmawiamy o tym, ponieważ bardzo byśmy chciały, żeby ta inicjatywa była faktyczną, y, oddolną y, taką działalnością prawdziwie narodową, tak? W Polsce i poza granicami, bo jakby my też współpracujemy z dziewczynami z Wilna, z Londynu. Y,
Czyli podobne organizacje mają kobiece, takie.
mm, tak, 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 tak. Więc jest to takie, dla nas jest bardzo istotne, żeby mieć taki solidny trzon i żeby faktycznie kształtować te środowiska kobiece, jakby pobudzać do współodpowiedzialności, do współdziałania, do działania na rzecz mniejszych i większych społeczności. Nie, nie tylko kobiecych, bo to jakby feministki popełniły niesamowity błąd, odrywając kobietę od reszty społeczeństwa, prawda?
Jasne.
Czyli od, i od mężczyzn, wręcz stawiając takie kontrze, tak?
I same się w jakiś sposób stygmatyzują, prawda, że to, yy, że krzywdę się kobiecie robi i tak dalej, to jest odwrotnie.
I robię jakby zadziałało. Więc jakby zadziałało na szkodę, o, odrywając od rodzin, od swoich społeczeństw. Jakby kobieta, jakby jaka jest rola kobiety w społeczeństwie? Czyli nie taka sama jak mężczyzny, prawda? Ale w tym samym stopniu możemy na różnych płaszczyznach kształtować te same wartości, tak? Jakby tak wygląda nasza współpraca z Ruchem Narodowym, akurat to miałam na myśli.
Jak pani ocenia e, niedawny wybór nowego papieża, Argentyńczyka?
Ja powiem tak, w momencie, w którym abdykował Benedykt szesnasty, ja byłam przerażona <laughs> po prostu, no bo my mieliśmy dwóch po sobie wielkich papieży, prawda? I y, przyznam szczerze, że znaczy z wielką nadzieją patrzę w przyszłość, prawda? Y, teraz tak się mówi, że serce Kościoła bije poza Europą. To by się zgadzało, prawda? Y, no ale po owocach ich poznacie.
No właśnie, ale e, jest to papież, który e, no, przybrał piękne imię.
No tak, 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 tak. Pierwszy, który przybrał, tak, tak.
Tak, piękne imię. Jednego misjonarza, e, Ksawerego misjonarza Azji, czyli Indii, a drugiego ubogiego świętego Franciszka.
I to jest nadzieja, no bo przecież tak święty Franciszek uratował, uratował Kościół, więc może i ten Franciszek.
No właśnie. Może uratuje kobiety, e, godność kobiety.
Wypowiadał się dosyć ostro o, na te, w, te, w tematach właśnie aborcyjnych, z tego co się orientuję, więc w związku z powyższym yy, każę to domniemywać, że to jest człowiek yy, sumienia.
O, bardzo pięknie.
Po prostu. Natomiast mówię, nie, nie, jak, jak wszyscy mówili, był to jeden z takich bardziej nie, niebranych pod uwagę kandydatów, więc ja się jakoś nie, nie zapoznałam z jego osobą przed konklawę, no ale przyznam, że no, budzi to nadzieję.
Super. Dziękuję bardzo za udział w tej rozmowie i pragnę życzyć rozwoju waszego stowarzyszenia, żebyście podkreślały, że, że wielka jest godność kobiety, a tym bardziej, że wiemy, że Maryja, jedyna spośród ludzi, właśnie została matką Boga Chrystusa.
Dziękuję bardzo.
Także tym bardziej że życzę tego naśladowania Maryi w tym wszystkim. Że Pani ma piękne imię, Maria, także oby ona była dla Was wzorem i, i byście również weszły Panie do wielkiej polityki.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.